Dlaczego powinniśmy się bać Rafała Trzaskowskiego?
Bardzo wiele osób używa formuły Rafał Trzaskowski to zamknięcie systemu, ale myślę, że bardzo niewiele osób ma świadomość, co to znaczy. Żeby o tym opowiedzieć, trzeba cofnąć się do 22 listopada 2023 roku, kiedy Komisja Europejska głosami 291 do 274 przegłosowała 267 poprawek zmian traktatów europejskich, które dotyczą newralgicznych sfer każdego państwa. Bezpieczeństwo, armia, waluta, rolnictwo, przemysł, edukacja i wiele, wiele, wiele innych. 9 posłów, europosłów zagłosowałoby inaczej i nie mielibyśmy tego, przepraszam za wyrażenie, bajzlu, ale stało się inaczej. Nie poszli z tym do przodu, dlatego że nie bardzo mogli, dlatego że za chwilę były wybory do Europarlamentu, a wiele państw się obawiało tych zmian i słusznie. Potem była jurysdykcja węgierska i Węgrzy to zamrozili na szczęście. Rok czasu tkwiło to w zamrażarce, ale to potem przyszedł Donald Tusk. Jeżeli Państwo teraz oglądacie domenę publiczną, to w zasadzie nie ma dnia, by Tusk, Sikorski, Trzaskowski i inni nie mówili na zmianę Armia Europejska, wspólne państwo, musimy się zbroić razem, bo my tutaj tylko razem będziemy działać skutecznie. O co chodzi? Chodzi o to, że wykorzystując zagrożenie ze wschodu realne i wykorzystując zapowiedzi Trumpa w dużej mierze realne, dotyczące przynajmniej ograniczenia obecności amerykańskiej w Europie, lansują Armię Europejską, nie tłumacząc ludziom, co się za tym kryje. Bardzo niebezpieczny moment. Jeżeli Państwo oglądaliście to, co się działo w Parlamencie Europejskim, kiedy do jednego worka na wniosek m.in. Tuska wrzucono tarczę Wschód i w zasadzie Armię Europejską, nie mogąc odróżnić jednego od drugiego, oddzielić jednego od drugiego, to była pułapka, bo chodziło o to, by móc potem powiedzieć, ci, którzy nie chcą tarczy Wschód, to są ci, którzy są za Rosją. W rzeczywistości chodziło o to, że ci, którzy mieli świadomość, o co chodzi, nie byli za Armią Europejską, a nie byli za tarczą Wschód. Nie mogą tego przeprowadzić do samego końca, dlatego że to się wiąże ze zmianą konstytucji. Potrzeba 2/3 posłów do tego, by zmienić konstytucję. Nie będą mieli lewacy 2/3 posłów. Przez jakiś czas w Polsce to jest jeszcze niemożliwe, na szczęście, ale jest obejście tego poprzez referendum, które dotyczy zmian w konstytucji. I tu dochodzimy do newralgicznego punktu, bo takie referendum może ogłosić prezydent Polski. Nie ogłosi tego ani prezydent Duda, mimo jego wielu wad, o których mówiliśmy wielokrotnie, nie ogłosi tego ani prezydent Nawrocki, ani prezydent Mentzen, ani żaden inny prezydent, który kandyduje, ogłosi to, który ma szansę wygrać, ogłosi to z całą pewnością prezydent Rafał Trzaskowski. Co to spowoduje? Referendum będzie pod hasłem, nie taki będzie pytanie, ale przesłanie. Czy jesteś za Europą, czy jesteś za Rosją? Myślę, że przy tym, jak będzie jednym głosem mówił prezydent Trzaskowski, premier Tusk, autorytety moralne w Polsce i poza granicami Polski i nie będzie mediów, które wytłumaczą ludziom, o co chodzi naprawdę w takim referendum, to będzie koniec Polski, bo ludzie to referendum przyklepią i to będzie oznaczało, że my tu na poziomie Polski zgadzamy się na te wszystkie poprawki, a zgadzając się na te wszystkie poprawki, na zmianę konstytucji, mamy Armię Europejską, która będzie zbudowana na wzór wspólnej armii Niemców i Holendrów. Mówi nam o tym dokument Strategia Bezpieczeństwa dla Niemiec przyjęty przez Bundestag, bo to Niemcy opracowali ten dokument, to Niemcy forują Armię Europejską. Dokument, który mówi o tym, że Niemcy mają mieć kluczową, fundamentalną rolę, jeśli chodzi o Europę, mają rządzić Europą, mówiąc wprost, mają być na czele armii europejskiej i wzorem dla armii europejskiej jest wspólna armia Niemców i Holendrów, bo jest taka armia, gdzie Holendrzy mają...
O tym się nie mówi, nie? Ale jest.
O tym się nie mówi. Holendrzy mają tylko wydzieloną marynarkę wojenną i lotnictwo, natomiast armia lądowa podlega Niemcom. Wszystkie stanowiska dowódcze mają Niemcy, dowództwo jest w Berlinie, oficerowie obu armii posługują się, uwaga, nie angielskim, tylko niemieckim. I dokument, który nazwano Strategia Bezpieczeństwa dla Niemiec, mówi o tym, że to jest wzór dla armii europejskiej. Co to oznacza dla nas? Ładnie to wyjaśnił generał Samol. To oznacza, ni mniej, ni więcej, że polskie wojsko będzie podlegało pod rozkazy, mówię Brukseli, czytaj Berlina, bo wsadzili tą Brukselę po to, żeby zrobić taki bufor, by ludzie nie rozpoznali, że to rządzi Berlin, ale to de facto urzędnicy niemieccy zarządzają Unią Europejską, więc Berlin będzie rządził polską armią. I w ten oto sposób pęka nasza ostatnia linia obrony, bo nie mając polskiej armii pod polskimi rozkazami, mogą z nami zrobić wszystko. W międzyczasie spacyfikują polską walutę, wtedy już mogą spokojnie zarządzać gospodarką, rolnictwem, przemysłem. Nie mówiąc o polskiej edukacji, to co planuje się dla polskiej edukacji, to jest po prostu Armagedon. Chodzi o to, by wychować nowe społeczeństwo, które będzie od korzeni uczone tego wszystkiego, co pan Trzaskowski zapisał w deklaracji plus LGBT, LGBT+, szaleństwo absolutne, gdzie jest odwoływanie do różnych najbardziej radykalnych, skrajnych propozycji WHO, gdzie ma być nauka masturbacji dla dzieci przedszkolnych, absolutna sodomia. Można powiedzieć, to będzie społeczeństwo, które, jeżeli będzie wychowane w takim duchu, będzie bezwolne, będzie bez niczego. Co? Jaką mamy alternatywę? Jeżeli uda się zablokować Trzaskowskiego, to jest wyłom w tym systemie. A jeżeli jest wyłom, to nie wiadomo, jaki będzie los Międzymorza, bo jednak te państwa dawnego bloku wschodniego są jednak najbardziej mimo wszystko nastawione na to, by bronić swojej suwerenności, bo straciły ją wcześniej na wiele lat, a więc są także ze wszystkimi plusami i minusami tego, co mówię, proamerykańskie te państwa. A zatem jest wtedy szansa na Międzymorze, jest szansa na różne alternatywy. Jeżeli wygra Trzaskowski, nie ma żadnej szansy. To właśnie jest zabetonowanie systemu. O wszystkim będzie decydować Berlin i to jest koniec Polski. Jeżeli my damy temu odpór, blokując Trzaskowskiego, jeżeli my damy temu odpór, jest szansa, że za nami ustawią się mniejsi w tej Europie Środkowo-Wschodniej, bo my jesteśmy największym państwem i kto wie, co będzie dalej. Jest szansa na to, że rozpadnie się ten eurokołchoz, jest szansa, że powstanie w to miejsce może coś innego, może sojusz państw regionalnych. Jest wiele elementów, które mogą się wydarzyć. To się nie wydarzy, jeżeli Trzaskowski wygra. Jeżeli Trzaskowski wygra, jeszcze popatrzcie Państwo na to, że na to wchodzi ustawa, która przeszła już przez Sejm. Ona za chwilę będzie wisieć na weto prezydenckim. Weto prezydenckim. Mówimy o ustawie o mowie nienawiści.
Tak. I przez Senat też przeszła.
Absolutnie niebezpieczna, tak jest, absolutnie niebezpieczna ustawa, absolutnie niebezpieczna, bo ona mówi o tym, że ma być powołany urzędnik, który będzie zarządzał grupą innych urzędników, powołany przez premiera, w tym wypadku Tuska, i to on będzie decydował o tym, on będzie rozstrzygał, nie sąd, tylko urzędnik podlegający Tuskowi przez niego wybrany, co jest mową nienawiści, a co nie. Już nam mówią o tym, co będzie mową nienawiści.
No już jest grupa prokuratorów, mówią, że tam zbierają.
Zbierają, już się przygotowują.
Ta już się przygotowuje.
Pani Nowacka mówi, że na przykład mówienie o tym, że rodzina to mężczyzna, kobieta i dziecko lub dzieci, to jest mowa nienawiści.
Czym nam to grozi? Na początku wielkie kary finansowe, mówimy tutaj o kwotach liczonych w setkach tysięcy, potem wyroki być może na początek w zawiasach, a potem już bez. Innymi słowy, to jest prosta droga do tego, żeby zamykać do więzienia za mówienie tego, co ja dziś mówię. Za mówienie tego, co ty, Piotrze, mówisz w swoich wszystkich programach, a przynajmniej w większości programów. Za to, co często pada z ambony. Innymi słowy, to wszystko będzie wykasowane. Nie będzie twojej telewizji, nie będzie mojej telewizji, nie będzie nawet tych większych.
Klasycznie powiemy, niczego nie będzie.
Nie, będzie tylko to, co będzie odpowiadało rządowi, urzędnikowi, który będzie wybrany przez Tuska i który będzie oceniał, co jest mową nienawiści, a co nie. Jednym słowem, na początku dostaniemy karę 100, 200, 300 tysięcy, to nas zniszczy, ale jeżeli dalej będziemy pyskować, to pójdziemy siedzieć. I ci, którzy będą nauczeni na naszym przykładzie, nie będą mieli już alternatywy, znikną też więksi. Kanały Zero, Republiki, to wszystko zniknie. Nie będzie alternatywnego głosu do głosu rządu. To wszystko jest zapisane w tych prerogatywach ustawy o mowie nienawiści. To wszystko można znaleźć, to wszystko można przeczytać, to wszystko jest już przygotowane. Czekają tylko na to, żeby mieć prezydenta Trzaskowskiego, który nie zablokuje tej ustawy, bo Duda zablokowałby mimo wszystko, tak samo jak Nawrocki czy Mentzen. Trzaskowski tego nie zablokuje, przecież to by było irracjonalne, gdyby blokował ustawę swojego obozu, Tuska i tak dalej. Więc będziemy mieli zmienioną konstytucję, ustawę o mowie nienawiści. Będzie okres po wyborze Trzaskowskiego, rok, dwa, zamykania, dociskania systemu, niszczenia takich jak my. Będzie monogłos. Każdy, kto będzie mówił inaczej, tak naprawdę znika. Zarządzanie z Berlina jest pozamiatane. Innymi słowy, ja twierdzę i dobrze ważę słowa, dobrze to przemyślałem, gruntownie. Zawsze mówię o sobie, że jestem listonoszem, który zbiera informacje z wielu źródeł. Dużo rozmów z Jurkiem Kwaśniewskim, który często lata za oceanem. Jestem 2 razy w miesiącu, rozmawia z zapleczem Donalda Trumpa. Twierdzę, że to, co nas czeka 18 maja, a następnie 1 czerwca, i dobrze ważę słowa, to najważniejsze wydarzenie w moim życiu. Dobrze ważę słowa. Nie narodziny moich dzieci, nie śmierć moich bliskich, tylko to wydarzenie, to co się stanie 18 maja 1 czerwca, będzie najważniejszym wydarzeniem w moim życiu. Nie będzie nic ważniejszego ani w moim, ani w Państwa życiu, choć Państwu się dziś wydaje, że będzie inaczej. Dlaczego to mówię? Dlatego, że to zmieni, radykalnie zmieni życie mojej rodziny, tysięcy, milionów rodzin w Polsce. Tysiące ludzi pójdzie za kraty, miliony ludzi będzie zniszczonych, pozostali pójdą do katakumb. To będzie koniec świata, jaki znamy. Jesteśmy, można powiedzieć, jak w 1939 roku. Jesteśmy na linii frontu, gdzie cały świat patrzy na to, co stanie się w Polsce. Jeżeli my damy odpór, jest szansa, że za nami pójdą inni. Jeśli nie damy tego odporu, nie będzie już miało żadnego znaczenia, kto wygra następne wybory parlamentarne. Zresztą tak naprawdę nie będzie miał szans wygrać ich ktokolwiek inny niż tylko partia z nadania Tuska i jego towarzyszy. Dlatego, że nie będzie żadnych mediów, które będą mogły pokazywać ludziom pewną alternatywę. Dlatego to, co się wydarzy teraz, jest, uważam, być może całe moje życie, 56-letnie, było po to, żeby dojść do tego punktu i jak Rejtan rozerwać koszulę i powiedzieć: zostawmy wreszcie wszystkie spory. Ci, którzy naprawdę mamy Boga w sercu i Polskę w sercu, i Skupmy się na tym, żeby nie dopuścić Trzaskowskiego do zwycięstwa w tych wyborach prezydenckich. Jeśli on wygra, to następne nasze spory będziemy toczyć jak nasi przodkowie po przegranych powstaniach w XIX wieku na emigracji. To jest wariant miękki, bo wariant twardy będziemy je toczyć pod celą. Dlatego tak ważne jest, żeby ludzie się przebudzili. Ktoś pytał mnie całkiem niedawno. Zaraz, ja tyle razy słyszałem, że te wybory są ważne, te są najważniejsze. To nie było wcześniej wyborów? Otóż nie. Kumulacja wydarzeń geopolitycznych, to, co się stało za oceanem, to, co się dzieje teraz w Unii Europejskiej, przegłosowanie tych 267 poprawek, które czekają tylko na sygnał do odpalenia jak sportowiec do błyskawicznego przebiegnięcia krótkiego dystansu. Kumulacja tych wydarzeń jest taka, że my dziś jesteśmy jak wiosną 1939 roku. I to jest zasada, jakbyśmy wisieli na linie, gdzie z jednej strony mamy przepaść bez dna, tam nie ma nadziei, z drugiej strony mamy miękkie lądowanie i jest albo, albo. Jest tak naprawdę tylko jedno rozwiązanie, drugie nie ma nic pomiędzy, nic pomiędzy. Początek albo koniec. Taka jest gra, taka jest stawka. I dlatego ja apeluję o to, abyśmy dzisiaj skupili się na tym, bo to jest zadanie ponad wszystkie inne zadania, by nie dopuścić do zwycięstwa Rafała Trzaskowskiego. Czyli to, co robi teraz Tusk, ta zagrywka z tymi serwerami, z tym pseudowłamaniem na serwery Platformy Obywatelskiej, to jest przygrywka, to jest pokazanie.
Wariant rumuński w innym wydaniu.
Wariant rumuński, dokładnie tak.
Jak...
To, że zablokowali, to, że oni już mówią, że niektóre wyroki Sądu Najwyższego w ogóle nie istnieją, ich nie ma w domenie publicznej, te, które im nie pasują. Teraz mówią o włamaniach na serwery. Wyobraźmy sobie, że oni przegrają, nie wiem, pół milionem głosów, czy niby nawet milionem. Powiedzą, że to ruska robota, że to ruska agentura.
No tak.
I te wybory są nieważne. I te wybory są nieważne.
No i Hołownia zostaje.
I Hołownia zostaje i wtedy Hołownia błyskawicznie przegłosowuje jako prezydent, podpisuje jako to, nie przegłosowuje, tylko podpisuje w imieniu prezydenta to, co chciałby podpisać. Potem już zadbają o to, by drugi raz nie dopuścić do takiego strasznego nadużycia, jak wybór kogokolwiek innego niż nominata Tuska. Mówi o tym, że LGBT+, ustawa, że ta ustawa już nie istnieje, że została wycofana. Kłamie. To jest kolejna nieprawda. Ustawa LGBT+ została przez niego podpisana. Ta ustawa, która właśnie nawiązuje do tych takich skrajnych, bardzo radykalnych wytycznych WHO o między innymi nauce masturbacji dzieci przedszkolnych. I on nigdy swojego podpisu nie cofnął. Po prostu on to podpisał, zobaczył, że jest to tak radykalne nawet dla jego środowiska, że on to po prostu zamroził. Natomiast to sobie stoi, to sobie po prostu czeka. Więc nie wycofał się z tego. To jest po prostu akt podpisany przez prezydenta Warszawy, pana Rafała Trzaskowskiego, którego nigdy się nie wycofał. Nigdy nie cofnął swojego podpisu. On czeka tylko na odpowiedni moment, ta ustawa LGBT+, żeby ją wdrożyć w życie. No, wiemy oczywiście o tym, jak pan Trzaskowski w przeszłości mówił o migrantach. Wiele razy mówił o tym, że, no mówił językiem Tuska, że to są w duchu biedni ludzie, że tak naprawdę to trzeba tych ludzi przyjmować, bo to są tacy sami ludzie, że oni tu chcą pracy, chcą, nie ma żadnego problemu, jesteśmy w stanie przyjąć ich tutaj bardzo, bardzo wielu. Jaki to problem? Dzisiaj śpiewa inaczej, wstawia ludziom inną śpiewkę, że on był absolutnie przeciwnikiem i że nie powinno tego być. I jednym słowem, podobnie robi jak Donald Tusk. Podobnie jeśli chodzi o ten mur na granicy, blokowanie granicy wschodniej. Też oczywiście robił to w duchu Platformy Obywatelskiej Donalda Tuska, który jest tak naprawdę cieniem Donalda Tuska, jest wykreowany przez Donalda Tuska, jest jego człowiekiem. Oczywiście próbuję teraz pokazać, że on będzie niezależny. Nie dajcie się Państwo zwieść.